Wojskowe Zakłady Elektroniczne S.A. zostały wyznaczone przez PGZ SA już w 2016 roku jako spółka wiodąca w integracji systemów satelitarnych. Mówię tutaj o produkcji, o rozpoznaniu, o koncepcjach utrzymania, ale też nawiązywaniu współpracy z partnerami zagranicznymi. Ta współpraca jest niezbędna. Technologii satelitarnych to nie jest tak, że nie ma w Polsce, ale są one rozproszone, a nam, czyli Ministerstwu Obrony Narodowej, jak i innym ministerstwom cywilnym potrzeba konkretów. Konkretów w bardzo skończonym czasie. Przede wszystkim musimy mieć zainteresowanie klienta, nad czym właśnie pracujemy, wręcz walczymy o te zainteresowanie, aczkolwiek nasz klient lub nasi klienci, bo myślimy o wiele szerzej niż tylko polski rynek, tak należy do tego podchodzić z punktu widzenia biznesu, zawsze myśleć też i o eksporcie, jest zdeterminowany do pozyskania tego typu zdolności. Wynika to z bardzo prostych faktów posiadania i nabywania przez polskie siły zbrojne bardzo zaawansowanych systemów uzbrojenia, które wymagają i planowania, i obrazowania, i rozpoznawania celów na znaczne odległości w relatywnie krótkim czasie. Stąd też pierwsze skrzypce musi grać zobrazowanie satelitarne. Dlaczego nanosatelity? Chodzi znowu o czas i dostępność technologii. Satelity średniej wielkości lub dużej wielkości buduje się długo. Jest to proces skomplikowany, bardzo kosztowny, a tak jak trendy światowe pokazują, w tej chwili widzimy swego rodzaju boom na mikrosatelity, nanosatelity lub też po prostu satelity małe. Konstelacje takich satelit pozwalają na uzyskiwanie zobrazowań o parametrach wystarczających dla naszych klientów, również klientów wojskowych, militarnych. Mówimy tutaj o zobrazowaniu z rozdzielczością poniżej 1 metra na piksel. Skąd wynika 18 miesięcy? Jest to czas niezbędny do przygotowania produkcji seryjnej nanosatelit i uzyskania tak zwanej pierwszej sztuki produkcyjnej, czyli first article. Jest to sposób organizacji pracy, produkcji i uzyskiwania i certyfikacji wyrobów, wprost zaczerpnięty z metodyk amerykańskich, które stosujemy w zakładzie przy okazji innych projektów. Dokładnie tak samo Działamy przy produkcji elementów systemu Patriot czy produkcji nawigacji inercjalnych z firmą Honeywell. Te doświadczenia po prostu już mamy. To wszystko działa, również pod względem systemów jakości, które, jak wiadomo, tutaj musi być bardzo wysoce zachowania. Nie wyślemy naszej ekipy remontowej na orbicie, żeby poprawiła panel czy daną śrubkę. Stąd też 18 miesięcy do pierwszej sztuki. Każda następna sztuka, która będzie uzupełniać konstelację satelit, będzie pojawiać się już w znacznie, znacznie krótszym czasie. Porozumienie dotyczy szerszego planu kompetencji kosmicznej w wojskowych zakładach elektronicznych, ale nie tylko, również w całej Polskiej Grupie Zbrojeniowej, jako element większej całości. Mamy inne inicjatywy, o których w tej chwili jeszcze nie chcemy mówić. Część z nich była już wcześniej anonsowana jako możliwa do realizacji. To wszystko się dzieje, mogę zapewnić. I dlaczego mówimy o konstelacjach? Ponieważ tylko konstelacje satelit, w szczególności jeśli mówimy o mikro i nanosatelitach, zapewniają wymaganą rozdzielczość, jak i też przeżywalność takiego sprzętu, takiego systemu na orbicie, zarówno w warunkach pokoju, gdzie po prostu wypadki i uszkodzenia się zdarzają, jak i przede wszystkim w warunkach konfliktu. Zaczynamy od zobrazowania optoelektronicznego. Oczywiście radary sarowskie, które są na pokładach tego typu satelit, są w dalszej kolejności przewidziane. Jest to naturalny krok rozwoju tego typu konstelacji.